Siema. Nie, ja słuchajcie, naprawdę nie wierzę. Nie wierzę, w jakim wydaniu ja to nagrywam. Po prostu nie. No ale słuchajcie. Już wam mówię, co ja właśnie robię w tym momencie swoim życiem. Jest późno w nocy, bardzo późno w nocy. A ja w maseczce, w piżamie. Tak, bo mam, patrzcie, spodenki od piżamy. Usiadłam właśnie na łóżku i stwierdziłam, że nagram dla was to, jak sobie przebijam ucho. Ja jestem po prostu jakaś nienormalna, ale dobra, słuchajcie, stwierdziłam, a chcę sobie zrobić dziurkę, dlatego że ja tutaj mam przybite, nie widać pewnie teraz. Tu mam kolczyk i tu mam kolczyk, no to takie od dzieciństwa, standardowe dwie dziurki. A stwierdziłam, że chciałabym mieć jeszcze tutaj drugą dziurkę, dosłownie nad tą. No i pomyślałam po prostu, że sobie chciałabym właśnie zrobić, bo to można fajnie sobie wtedy te kolczyki nosić i jedną tylko dziurkę na lewym uchu. No i w sumie tak się nie mogłam do tego zebrać, szukałam różnych miejsc, tam się umówiłam, ale odwołali i w ogóle, więc no stwierdziłam, że po pierwsze mi się nie chce czekać, po drugie nie chce mi się nigdzie jechać, po trzecie to też jest hajs, no bo to jednak kilka dych na pewno kosztuje, nawet tak pod stówę, jak się orientowałam w takich lepszych salonach. Więc stwierdziłam, że jak mogę coś zrobić sama, to spróbuję. I stwierdziłam, że pokażę Wam, bo widziałam wiele takich filmików na YouTubie i trochę się jakby nimi instruowałam i przygotowywałam, ale tam jak przeglądałam komentarze pod tymi filmami, to każdy po prostu jechał po tych osobach, które to robiły, że niehigienicznie, to tamto. Więc ja stwierdziłam, że postaram się to zrobić jak najlepiej, ale nie chcę, nie próbujcie tego w domu, naprawdę. Ja nie chcę, żeby to był jakiś dla Was przykład. Nie wiem, po prostu chciałam się z Wami tym podzielić, bo stwierdziłam, może będzie raźniej to robić, może się mniej będę cykała, bo jednak się boję i jest to po prostu dla mnie obrzydzające i ohydne. Ale chcę mieć ten kolczyk, no i właśnie chciałabym mieć go jakoś teraz, w tym momencie, dlatego go robię teraz. I dzisiaj wracając ze szkoły podjechałam do apteki i kupiłam sobie dwa wenflony, bo chcę to właśnie przebić wenflonem. No tak w sumie chyba jest najbardziej polecane i w ogóle. W ogóle sorry za to, że ja mam to na twarzy, ale po prostu jakoś tak nie chciało mi się teraz zmywać i już stwierdziłam, a dobra, w sumie ten film ma taki vibe luźny, więc już <laughs> trudno. I no, dwa. I pani mi tam pokazała różne, ja mówię, że no chciałam do przebicia ucha, a ona, o ja w takim celu to nigdy nie używałam, więc nie wiem, jaki będzie dobry. No i różne rozmiary, w sensie no wielkości mi tutaj dała i ten jest 0,7 mm.
A ten ma 1 na 32 mm, a ten ma 0,7 na 20. To jest cienki. Ten ma krótszą igłę, czekajcie, zaraz Wam pokażę. Ten ma krótszą igłę i jest ogólnie cieńsza ta igła. A tutaj ta igła jest grubsza i dłuższa. Wy i tak pewnie tego w ogóle nie widzicie, ale ta igła... Kurde. Wiecie co, wolałabym o wiele sobie zrobić tą cieńszą, tylko nie wiem, które teraz jest to cieńsze, nie ogarniam już naprawdę. Wiecie co, ten jest cieńszy, ten żółty w takim razie. Czy odwrotnie Wam pokazałam? No, czyli tym żółtym bym sobie wolała przebić, ale wzięłam ten drugi w razie czego, gdyby na przykład okazało się, że on jest za cienki i ja to wbiję i okazuje się, że mi kolczyk nie przejdzie. Tylko wtedy będzie przypał, będę sobie musiała w tą samą dziurę to wbić. Nie, w ogóle, wiecie co, nie biorę takiej opcji pod uwagę. Ja sobie wyjmę ten kolczyk, dlatego że to są kolczyki, które... To jest kolczyk, który chciałabym sobie jakby zaaplikować w tą nowo przebitą dziurkę, bo wiem, że one są dobre, są takie jakby w ogóle nie bolą w uszy, są dobrej jakości. No i są też po prostu takie fajne, drobniutkie, więc fajnie mi się to ucho będzie mogło w tym goić. No i czekajcie, zaraz Wam pokażę, co ja sobie tutaj przygotowałam, tylko żebym nie zgubiła tego kolczyka, to jest dla mnie bardzo ważne. Więc tak, oczywiście wenflony, nożyczki i rękawiczki, żeby było bardzo sterylnie. Tutaj mam taką gazę, gazik, żebym sobie oczywiście mogła zdezynfekować. Tutaj mam oktenisept, no i lusterko, żebym mogła sobie jakoś to przejrzeć. Kurde, ja nie wiem w ogóle, gdzie mam postawić to lusterko, bo jestem na łóżku i no nie mam za bardzo gdzie oprzeć, ale jestem scykana. W ogóle wyjęłam teraz ten kolczyk pierwszy raz od dawna z ucha. No i mam jeszcze tutaj taki mazak, żebym sobie mogła zaznaczyć miejsce, gdzie chcę tą dziurkę, gdzie chcę tą dziurkę zrobić. W ogóle jakbym mówiła jakoś od rzeczy, to wybaczcie, ale jestem zmęczona. Strasznie, strasznie jestem zmęczona, bo jest już późno, więc no mam nadzieję, że zrozumiecie. Więc chcę sobie zaznaczyć, bo przypał jakbym sobie zrobiła jakoś inaczej czy coś. Nie wiadomo jak. Więc plan jest taki, że oczywiście to dezynfekuję, robię sobie tutaj no, miejsce, gdzie chcę zrobić. I teraz tak. Ohydne, w ogóle mnie wenflony tak straszliwie obrzydzają, że ja nie wiem, słuchajcie, jak ja sobie wyobrażam, że ja to bym miała wbić sobie w żyłę na przykład, już w to ucho chyba wolę, naprawdę, ja miałam kiedyś wenflon, po prostu nie mogłam na to patrzeć, no po prostu aż mi, nie, okropne uczucie. Ja prawie mdleję, jak myślę o takich rzeczach, naprawdę, nie to, że ja się boję, że mnie to będzie bolało, tylko mnie to po prostu obrzydza. No i tak, wbijam sobie wenflon, wyciągam igłę, zostaje mi sama ta rurka, obcinam tą rurkę, wkładam do niej kolczyk i przeciągam przez ucho, żeby ten kolczyk tam został, żebym ja nie musiała później grzebać w tej ranie. Ale mi swędzi to na twarzy. I jeszcze jedna rzecz, którą muszę Wam powiedzieć, to to, że ja nie będę pokazywała Wam momentu wbicia, w sensie, żeby nie, ja to będę robiła z Wami tutaj, ale nie mogę Wam chyba tylko pokazać, żeby to się ujęło na nagraniu, jakby ta część kadru, dlatego że ja po prostu zakryję ręką, bo nie chciałabym, żeby mi YouTube zbanował film, bo tak wydaje mi się, żeby mogło być. Że wiecie, to jest już takie bardziej Drastyczne trochę. Nie wiem, jak to powiedzieć, no ale nieważne. Otwórzmy sobie. Ale wiecie co, ja mam ciarki? Nie przez to, że ja się boję, że to sobie zaraz biję, tylko ja sobie wyobrażam, jakby to miało iść w żyłę. Mnie to tak straszliwie obrzydza, że ja po prostu nie jestem w stanie o tym myśleć, naprawdę. No i... A mój tata do mnie mówi, a może ja ci to zrobię? A oni w ogóle nie chcieli, żebym to sobie robiła. On mówi, może ja ci to zrobię. Mówię, tak, po tym jak mi obciąłeś włosy, to na pewno się zgodzę. Patrzcie. Taka igła. Widzicie to? Widzicie to? Nie ma tragedii. Myślałam, szczerze mówiąc, że będzie dłuższa. Ale jest gruba. Nie, ja jestem strasznie scykana. I w ogóle gdzie jest niby... Ja to później muszę jakoś... Ej, jak to później wyjąć? Jak ja to już wbiję... Aha, patrzcie. Cholera. Cholera. Aha, dobra, czy ja to wbijam? Po czym, zaraz tylko chcę, żeby się wyostrzyło. Wyciągam tę część, igłę i zostaje sama ta przezroczysta rurka. Nie wiem, pewnie coś tam lekko widzicie. Mam nadzieję, że... O fu, nie, ja się strasznie obrzydziłam, dlatego nie mogę sobie teraz zrobić. Ale ja chcę mieć ten kolczyk, bo już od tak dawna myślałam, żeby mieć tą drugą dziurkę. No nic, nagrywam, jak sobie przebijam ucho. Patrz, ohydne, zobacz lepiej ten telefon, zobacz. Ja się cała trzęsę, mnie to tak obrzydza, że patrz.
Już to.
Tylko nie dotykaj, bo to sterylne musi być.
Aha. No i tym sobie przybijesz, tak?
No i później wyjmę igłę, zostanie...
Zdezynfekuj sobie w ogóle trochę.
No tak, jeszcze nie zaczęłam. Wyjmę igłę, zostawię tą rurkę i włożę przez nią kolczyk.
Mhm. Aha, okej.
Dobra, tata mnie na chwilę odwiedził. Pytał się, czy mi znowu przebić i mówi tak, przebić ci. <laughs> Dobra, ja sobie zdążyłam zrobić kropkę w tym czasie na uchu. Nie wiem, czy wy to widzicie, czekajcie. Ja wam tu może jakoś to przybliżę, ale... O, widzicie? Jest tutaj wyżej ta kropka czerwona, to jest miejsce, gdzie chcę sobie przebić. <clears throat> Bierzmy się do tego, bo nie chcę już przedłużać. Okej, więc najpierw sobie zdezynfekuję. A, ja to miałam robić w rękawiczkach, bo to je sobie przygotowałam, żeby było jeszcze bardziej sterylnie, bo nie chciałabym serio sobie jakiegoś tam badziewia wsadzić w to ucho, w sensie, wiecie, jakieś choroby, bo pamiętam, że ta pierwsze moje dwie dziurki bardzo długo mi się goiły i miałam problemy z nimi tam, wiecie, jakieś zakażenia i tak dalej, no bo jednak jak się przebija tym pistoletem, to już chyba lepiej przebić tak, jak ja to robię, niż pistoletem, serio. Wiem, że właśnie, no ja sama nie wiedziałam kiedyś, no bo ja ile miałam, z 7 lat, jak to przebijałam, chociaż też miałam wiele podejść, bo <laughs> cały czas się bałam. Zmyłam sobie tą kropkę. Cholera.
Dobra, słuchajcie, ja to robię na czuja. Ja to po prostu robię na czuja. Teraz sobie jeszcze muszę zdezynfekować tego kolczyka. O, tutaj dokładnie. I miałam go, tak jak mówię, w uchu już długo, więc wiem, że jest na pewno po prostu dobry i mi nie zrobi jakiegoś sam w sobie, że jest, wiecie, ze słabego materiału i mi tam nie zrobi jakichś bólu, zakażenia i tak dalej, bo myślę, że to też może mieć duży wpływ. I jeszcze go psiknę tutaj tą zakrywkę, bo w niej pewnie obstawiam, że się może dużo bakterii gromadzić. Ale kurde, <laughs> jaki fachowiec. Ale beka. Ja słuchajcie, wiecie co? Czuję ten powiew beki, ale czuję też ten strach, ja się cała trzęsę. Po prostu serio. Nie. Ochyctwo, to jest dla mnie tak ohydne. Dobra, ale chcę mieć to już za sobą. Czy ja jeszcze coś miałam zrobić, jakiś krok? Teraz nie wiem, nie będę przecież tego robiła do podglądu. Muszę to koniecznie zrobić do lusterka. Tylko chciałabym też, żebyście widzieli. Kurde, żeby mi się tylko aparat nie rozładował, bo widzę, że tam cienko z tą baterią. Okej, ja troszeczkę będę jak na razie dalej, bo i tak nie mogę wam teoretycznie tego pokazywać. A, i też pod kątem prostym powinno się to zrobić, a nie tak, że jakoś krzywo, bo ten kolczyk też później będzie nam krzywo siedział. Ale to już chyba jest za dużo dla mnie, ja zrobię, jak to wyjdzie, to wyjdzie. No i nie wiem, gdzie mam sobie położyć to lusterko, kurde. Może na słoniu, tym pluszaku słoniu. On może być moją podpórką. Dobra, jakoś sobie to lusterko umiejscowiłam i teraz przebijam to. Boję się. Boję się tego przebić, dosłownie po prostu się tego boję przebić. Nie, ja nie jestem w stanie tego zrobić tak, żebyście wy to widzieli. Nie mogę tego zrobić, muszę położyć od drugiej strony tego słonia w takim. Dajcie w ogóle znać, czy wy byście się odważyli na coś takiego, bo ja mam czasem wrażenie, że jestem troszkę zbyt odważna i to się może źle skończyć, bo ogólnie w życiu nie powiedziałabym, że jestem jakimś mega odważnym człowiekiem, ale do takich rzeczy jakoś jestem i one mnie tak jakoś nie obchodzą. Jakby ktoś jakby to usłyszał, to powiedział, co? Ty robisz sobie sama, przebijasz sobie ucho, nie boisz się? I to jeszcze wiecie, że nie, że ktoś na przykład z rodziny mi to zrobi, tylko ja, a ja mam takie wywalone, ale są rzeczy, których się jakoś bardziej boję. Nie wiem, mam takie różne aspekty życia i zupełnie różnie je traktuję. No ale dobra, dajemy. W tym miejscu. <gasps> I mnie to już boli, jak tylko dotknęłam tej igły, jak ja mam to przebić? Mnie to straszliwie boli. Jak ja tylko dotknęłam... O! O! Lekko to wbiłam, lekko. Nie, ja tego, słuchajcie, nie zrobię. Ja sobie powinnam jakieś znieczulenie miejscowe tam dać. Ja tego nie przebiję. Ja tylko dotykam i mnie to tak strasznie boli. O, o. Myślałam, że to będzie mniej bolało.
O fu, o fu. Nie, ja się, wiecie, zaraz zżygam. Jak ja sobie wyobrażam, jak to się przebija. Ja sobie tego nie przebijam, tylko trzymam. Trzymam to, boję się. Widzicie to? Kurna, lustro mi spadło. Cholera. Ej, kolczyk mi się zgubił. No super, super. Co ja robię? Ja jestem jakaś naprawdę powalona. Nie wiecie co? Brzydzę się patrzeć w lusterko, jak to robię. Brzydzę się, wolę to zrobić chyba na ślepo. Boję się, że przebiję na wylot i ukuję się tam w szyję z tyłu. Tak pewnie będzie. Ja czuję takie straszliwe obrzydzenie, jak to robię. Ja, słuchajcie, zaraz zemdleję chyba. Czuję tą igłę, ja to powinnam zrobić raz i szybko koniec, a ja się boję tego. Ała, nie, nie, mnie to strasznie boli, zaraz się chyba poryczę z bólu. Wiecie co, ja powinnam sobie coś podłożyć, ja się boję, że ja przelecę tą igłą tak, że ona mi się wbije tam w szyję z tyłu. Straszliwe! Straszliwe, co ja robię, jestem jakaś nienormalna, głupia, debilna. Po prostu, no jak debil się zachowuje. To przechodzi, czy to po prostu tak boli, że ja sobie wmawiam? Ja sobie chyba wmawiam ten ból. Jakbym dała to komuś, ktoś by mi to zrobił tak, żebym pewnie nawet nie poczuła. Szybko, rachu, ciachu. Ja już to mam dawno przebite. Sobie wsadziłam palec od drugiej strony i ogarnęłam, że ja już to mam dawno przebite. Ale to nie jest do końca przebite. W sensie wychodzi ten czubek, ale wiecie, igła dalej jest grubsza, a czubek jest taki cieniutki, więc ja to muszę jeszcze dalej. Co jest tam od tej drugiej strony ucha? Jestem ciekawa, czy ta igła już wystaje? O shit, wystaje. Czekajcie, zaraz wam to pokażę. Ale się trzęsę jakoś. Poczekajcie. Kurde, cholera. Patrzcie, od drugiej strony. Kurna, czekajcie. No i lustro mi leci. Czekajcie, od drugiej strony chcę wam to pokazać. O, fu! Nie wiem, czy ja tego nie będę musiała zamazać. O fu, o fu, o fu, o fu. Nie, czekajcie, nie mogę robić tego w tę stronę, bo przecież mi to pójdzie. Pójdzie mi na skos. Przeszło, przeszło. Fu, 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 fu. Ja wzięłam ten cienki wenflon. Jeżeli ten kolczyk się tutaj nie wsadzi, to ja nie wiem, co ja zrobię. Jeszcze w jakiejś maseczce to robię. Dobrze, na spokojnie, co ja teraz powinnam zrobić? I wbiłam to... Dlaczego ja to wbiłam do samego końca? Dobra, nie chcę zrobić tu jakiegoś błędziku. Wyciągam teraz igłę. Ja nie wyciągnęłam. O! Patrzcie, jaka koszmarna długa igła to była. Zobaczcie, taka igła była w moim uchu. To jeszcze nie koniec bólu, ale już chyba najgorszy był za mną. I wiem, że to, że nie poleciała mi krew, oznacza, że zrobiłam to świetnie. I nie, żebym się chwaliła, ale chyba nie wyszło najgorzej. Dobra, i teraz muszę sobie odciąć to, co mi tutaj wystaje. Fu, obrzydza mnie to straszliwie. Dobra, robimy to. Czekajcie, no i to lustro mi leci.
<clears throat> Okej, obcięłam to i została mi tam teraz taka rurka. Ja w tą rurkę muszę włożyć kolczyk. Nie włożę tego, nie wiem, czy nie poproszę tatę o to. Widzicie? Ta dziurka na dole nas nie interesuje, bo to jest stara. Ta na górze. Jest tutaj taka przezroczysta rurka. O, teraz widać. A to czerwone naokoło to jest ten mazak, bo on był przecież czerwony. I do niej muszę włożyć kolczyk i go później przeciągnąć przez środek. Żebym ja się tutaj nie nabiła na tą igłę, bo zaraz mi się wbije. Ten kolczyk jest dość gruby. Widzicie? On jest dość gruby w porównaniu do... Dlaczego ja te ręce całe mam w krwi? Nie, a w maseczce! Ale już się zesrałam. Dobra. Przeciągam teraz to. Nie, po co ja wam to mówię? Nie chciałabym, żebyście wy to sobie robili. Naprawdę. Może lepiej nie słuchajcie, co ja robię. Bo jeszcze wam przyjdzie taki debilny pomysł do głowy. Żeby mi ta rurka nie wypadła z tego ucha. To już widzę, że to jest na skos zrobione. No ale w sumie trudno. Będę musiała pamiętać, żeby wkładać na skos. Nie mogę włożyć tego, nie mogę trafić. Obawiam się, że ta rurka jest za mała. Wtedy to ja nie wiem, co zrobię. Będę z rurką w uchu? Nie wiem, co ja wtedy zrobię, dlatego że... Wiecie co, ja naprawdę liczyłam, że to jakoś wyjdzie, a się chyba przeliczyłam. Bo zeszłam na dół, żeby mi tata pomógł. Wyszła mama z łazienki, to stwierdziłam, dobra, niech może mi mama pomoże. Aparat mi się zaraz właduje. I okazało się, że ta rurka jest totalnie za mała. Wzięłam za mały wenflon, więc no zdecydowanie za mały. I kolczyk w ogóle tam nie wchodził. No i w tym momencie stwierdziliśmy, że dobra, wyjmujemy tą rurkę i wkładamy do dziurki. No i kolczyka mam tak mniej więcej do połowy wsadzonego. W ogóle nie wychodzi on tam od spodu i nie wiem nawet, czy on jest dobrze włożony do tej dziurki, czy nie. Próbuję to przełożyć i nie boli mnie to niby, trochę czuję, ale boję się, że mi zaraz poleci jakaś krew. Jeżeli się by rozładował teraz aparat, no to słabo, ale no nie poradzę nic. Wkurzyłam się w sumie, no bo kurde, liczyłam, że tak gładko pójdzie, gdybym wzięła grubszy wenflon. Fakt, bardziej by na pewno bolało samo przebijanie, ale no później byłoby z tym łatwiej, a ten kolczyk nie ma takiego zakończenia, wiecie, takiego ostrego, tylko takie płaskie i to strasznie ciężko idzie i to po prostu boli bardziej. I tak na siłę to trochę pcham, no ale co mam zrobić w tym momencie? No muszę to jakoś rozepchać, nie będę wkładała drugiego wenflonu, bo to w sumie z deszczu pod rynnę trochę w obecnej sytuacji. Mogę sobie ewentualnie spróbować jeszcze nakuć tak od drugiej strony, ale to już będzie chyba za dużo, za dużo igłowania, wolę się w to nie bawić. Spróbuję to jakoś przebić. O matko. No jak na razie szybko kończę i wyłączam aparat, żebym mogła później jeszcze Wam na końcu się odezwać, no bo się zaraz właduję.
A, słuchajcie, wyszło, wyszło i to w miarę szybko po tym, jak tutaj wyłączyłam tamto nagranie, bez żadnej krwi, w ogóle naprawdę nie był to aż taki tragiczny ból, tak przycisnęłam mocno, musiałam pewnie odpowiednio wycelować w korytarz jakby tej dziurki i spsikałam sobie od góry do dołu, jak na razie zostawiam na tym uchu tylko ten kolczyk, nie zakładam nic tutaj na dół, no chyba że jutro nic nie będę czuła, ale jak na razie wolę. Dobra, słuchajcie, ja bardzo szybko podładowałam aparat, dosłownie 2 minutki, więc mam nadzieję, że dosłownie na chwilkę jeszcze mi wystarczy, żebym mogła się do Was odezwać na sam koniec, ponieważ stwierdziłam, a nie zostawię Was tak bez słowa pożegnania. Ogólnie teraz miałam taką rozkminę, chwilę, czy ja zrobiłam na pewno dobrą dziurkę, bo wiecie, ja bym była do tego zdolna zrobić sobie złą, ale na szczęście zrobiłam, w sensie w dobrym uchu. Nie wiem, czy to jest jakoś tak równo, jak powinno być, ale wydaje mi się, że nie ma tragedii, jak na to, że robiłam to pierwszy raz i w ogóle nikt mi nie powiedział, jak to robić, tylko gdzieś z jakichś filmików w internecie, więc jestem zadowolona, nie boli mnie teraz w ogóle, nic praktycznie nie czuję. Wiadomo, jak tutaj zacznę coś ruszać, to okej, ale tak to jest naprawdę spoko. Ale i tak nie wiem, czy polecam. Ja polecam raczej udać się do jakiegoś takiego doświadczonego piercera, chyba tak to się nazywa, do takiego salonu rzeczywiście, który się zajmuje piercingiem, bo tak jak kosmetyczka pistoletem to nie polecam, to już chyba lepiej sobie samemu w domu zrobić, ale tak to naprawdę ciężka sprawa. Już teraz wiem, że brać, jakbym miała jeszcze sobie kiedyś robić, brać jakiś grubszy wenflon, no i jednym ruchem jednak chyba lepiej, bo ja to tak wbijałam, wbijałam, wbijałam i tak sobie myślałam w głowie, pewnie tylko końcówka weszła, a to już było całe przebite. I ja już później poczułam, że tu całe to jest przebite, więc no widzicie, oczywiście nie ogarnęłam, ale chciałam Wam bardzo <laughs> podziękować za oglądanie tego filmu, on był dla mnie pełen emocji, no i w końcu ostatecznie przebiłam to, dobiłam tym kolczykiem jakby, bo ta dziurka była zrobiona zbyt taka wąska, więc musiałam to jakby przebić jeszcze raz tym kolczykiem. No ale to tyle. Dobra, więc dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia. Pa, pa.